Ej, Milan, to już się kameruje! To już się kameruje, dawaj! <clears throat> Znaczy, dzisiaj gramy Bedwars, jest ze mną mój kolega. Zagramy kilka arenek, chyba że wygramy. Będziemy grali, dopóki nie wygramy, prawda? Ale na luzie wygramy, bo on jest spocony, on wygrał specjalny turniej na Hypixelu i... Dobra, lecimy, obudujemy łóżko, musisz obudować łóżko.
No tak, no tak, lecimy.
Musisz obudować łóżko, musisz stać w bazie i...
Dobra, jak się to budowało? O. I widziałeś, że prawą się buduje?
Nie. Nie!
Ty to ty.
Patrz, patrz, jak ja rozwalam zielonych, ucz się.
A P
Patrz się ucz, patrz się ucz, patrz się ucz. Patrz się ucz.
S. A po S.
Patrz, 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 patrz.
Patrz, on się buduje, co za nubek.
Patrz, jak to robi mistrz, patrz, jak to robi mistrz, patrz, jak to robi mistrz, patrz, patrz, jak to robi mistrz, patrz, jak to robi mistrz.
Jaki nubek. Patrz, on nawet nie umie szybko biegać.
Patrz, jak to robi mistrz, patrz, jak to robi mistrz.
To jest taki bambo.
On nie ma łóżka, ja
Ostrość 18.
Leci na nas, leci na nas, idzie na nas, idzie na nas. Trzeba będzie go rozwalić. Tak.
A cię kręcę! Zabiłem go!
Widzisz go?
Dobra. No, zabiłem go!
Brawo! Brawo!
On się uderzył TNT i ja go zabiłem.
Yo! Ej, ale to chyba nie tak miało być.
Ja cię kręcę!
Ej, ty jakiś dobry jesteś! Ty wykroczyłeś poza standardy.
Chłopie, ile ja gra w tą grę? Ja w ogóle nie grałem.
20 minut.
No w sumie no tak, ale tamta runda też była taka na rozgrzewkę. A ja się biję tu z nim, ja się boję go. Au!
Ale go zabiję, ja go zabiję, ja go zabiję.
Pobił mnie!
Zabity, zabity.
Lecimy, lecimy, lecimy na nich.
Ale oni już nie mają łóżka.
Dobra. No wiem. Patrz, on robi TNT, co nie? TNT jump.
Tak on robi skok.
TNT skaczenie.
Ty chyba nie tak.
On leci do góry.
Ale on... No.
Lecę do niego!
No.
Biję go. Ma HP.
Dlaczego nam rozwalił?
Chyba. Nie, ale no on to siedział, że tak szybko się buduje do bazy i od razu rozwalił. I wtedy pobił się z różowymi, ale to innej takiej rundzie, to ja go oglądałem, bo byłem u mojego kuzyna. I on się pobił i wygrał z nimi. Kumasz?
No nie, nie kumam.
Dobry był.
Jesteś chyba jakiś dobry jesteś, wiesz co? To będzie 50 tysięcy momentów wycięte raczej, bo to jesteś strasznie nudny.
On jest mega.
Przynudzasz, weź, wiesz, przynudzasz, no, przynudzasz.
Idę po ciebie, idę cię zabić.
Patrz co, tutaj są typy, oni się nie...
Ej, a mogę cię zabić?
Nie, bo tu się nie da zabić teammate'a.
A co to jest?
No i wdechłem.
A, dobra, to co w Fortnite.
No i wdechłem się sam od team. Ja pierdolę. Wiesz co? <laughs> Dawaj, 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 dawaj. Ale chociaż się postaraj, chociaż się postaraj.
Patrz, kuzyn mnie nauczył, że tak. O, kurde.
Patrz, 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 patrz.
O.
I dawaj, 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 wygrasz to, wygrasz to. Dawaj na tych białych, dawaj na tych białych. Oni są na diamentach swoich i oni mają zero rizu i mały dżihad.
Widzę, widzę, idę.
Oni mają zero rizu i mały dżihad.
A co?
Dasz radę. Ten, rozpędź się i pod siebie kliknij prawy przycisk z fireballem w ręku. Kliknij prawy.
Ale to, a to ja chyba nie spadnę.
Ten.
Ja spadnę.
Nie, ten. Rozpędź się i ten. O, wystarczy. I Bortu C, kliknij Ctrl i W i ta.
Dobra.
Tak pobiegnij i kliknij pod siebie fireballa i skocz.
Ale dobrze mi poszło? Ja zrobiłem dwa eliminacje.
Nie. Dobra, tym razem wygrany. Jesteś gotowy?
Tak. Ja nie.
Ja pierdolę.
Dobra, zabij, nie, nie, nie zabij.
Zabij go. Zabij go, zabij go!
Brawo!
Zabij go!
Brawo! Nie, kolejny!
Yes! Let's go! Let's go!
Boję się.
Daj mi zebrać itemy z generatora!
Essa.
Jezu. Nie rób tak, tylko debile tak robią. Nie!
Bigo, bigo!
Przecież spadłem.
Odedłem!
Nie!
Proszę.